Siemaneczko, moi kochani widzowie, witam serdecznie na kanale Zoltan Odkrywca. Dzisiaj wyjątkowy dzień dla mnie, oczywiście nie dla was. Moje urodzinki, także mimo tego, że po nocnej zmianie, po pracy nie wyobrażałem sobie, żeby kilku godzin nie spędzić nad wodą, wybrałem opcję najbardziej szybką i wygodną, czyli plecak, dwa pudełeczka przynęt, mały podbierak, delikatny spinning. Dzisiaj mam nadzieję, że podłubiemy troszeczkę okonków. O, tam już jest jakiś wędkarz chyba. Tak, z samego rana już jakiegoś wędkarza widzę. Ale to jest rzeka, także zmieścimy się na pewno. Jak powiedziałem, delikatny spinning. Mam nadzieję, że jeszcze dojedzie kolega do mnie, bo miał przyjechać. Tak się ugadywaliśmy, że się w ogóle nie ugadaliśmy, nie? Tak to jest między facetami. Dobra, ja nie przedłużam, widzimy się nad wodą. Czym prędzej przynęta ląduje gdzieś tam w toni. Jeżeli już tam będzie, to będzie oczywiście też szansa na rybę, bo tutaj idąc na drodze, tutaj szansy nie ma wcale. Miłego oglądania, trzymajcie kciuki, mam nadzieję, tak jak powiedziałem, że podłubiemy jakieś okonki, a może jakiś mały szczupaczek. Założyłem do ultralighta jakąś delikatną staleczkę, bo to nigdy nie wiadomo, nie ma co tych szczupaków kolczykować. O Boże, dobra, skok jest, nie przedłużam, widzimy się przy pierwszym rzucie. Dobra, jeszcze kilka kroków przede mną, ja już widzę wodę, wy zapewne też. Dziś miało być od 21 do 24 stopni, z tego co słyszałem teraz w radiu, jadąc autem, ale coś mi się wydaje, że zliczyli to z 2 dni, bo jest kurde chłodno. Ja nie wziąłem żadnej kurtki, tylko taka bluzeczka, ale zobaczymy, jak będzie później. Dobra, bierzemy się za wędkowanie, a tutaj już proszę bardzo, pierwsza znajdka wbita. A co to jest w ogóle? A, takie nożyczki. Czekajcie, da radę to zaczepić? Żebym sobie tutaj czegoś nie przekuł i by mnie zawinął. Dobra, jest znajdka na oko. Nie, może wiecie co? Ja tego nie będę brał, bo sobie rozwalę zaraz coś w torbie, bo to się nie chce tutaj sensownie zamknąć. O, tak powinno być powyginane. Dobra, bierzemy się za wędkowanie. Dobra, pierwszy rzucik, woda spokojna. Delikatny wiaterek, ale nawet jakby był, widzę, mocniejszy, to by mi nie przeszkadzał, bo jest w tamtą stronę, pchałby przynętę w czasie rzutu. Także same plusy. Dobra, pierwszy rzucik. Jak dzisiaj powiedziałem, małe przynęty. Mam nadzieję, że jakiś okonek odpali. Nie rozwijałem podbieraka, bo to przynosi pecha moim zdaniem. Jeżeli coś się będzie działo i będzie pierwsze branie i pierwsza rybka, <laughs> wtedy wyjmę podbierak z plecaka. Taki przesądny jestem. Tak samo wam powiem, że jak chodziłem, bo dawno nie byłem, jak chodziłem na grzyby, nożyk do grzybów musiał być w lewej dłoni, a wiadro w prawej. Jeżeli było odwrotnie, to <laughs> nic nie mogłem znaleźć. Każdy ma jakieś swoje tam przesądy.
A teraz trochę z innej beczki. Właśnie podczas drogi słyszałem w radiu, jedna osoba z mojego kraju tutaj dnia wczorajszego huknęła 250 milionów euro w Euromilion. 250 milionów. Nie wiem, czy ta osoba jeszcze żyje, <laughs> jak sprawdziła kupon. Czy tam zawał jakiś nie poszedł. Dobra, ale my się skupmy tutaj na wędkowaniu. Miejmy nadzieję, że coś się będzie działo z tymi rybami, to nigdy nie wiadomo. Ostatnio byłem tutaj jakieś 2 tygodnie temu. Wspólnie ze znajomym, on na gruby spinning. Zero kontaktu z rybą, ja na tego ultralajcika. A czy to jest ultralajcik? To jest wędka do 3 do 18 gram. Dla jednych to jest ultralight, dla drugich nie. Dla mnie jak najbardziej. Było kilka brań, 5 okonków wyjętych, 2 małe szczupaczki. Także coś tam się działo na 3 godzinki, nie było źle. Co chwilę można powiedzieć jakaś akcja na kiju, także było troszeczkę emocji, troszeczkę adrenalinki. Było branko. Było branko teraz, poczułem. Były jakieś 2 branka, ale coś nie chcą zassać. Ja wziąłem już tak małą przynętę, no nie będę zmieniał na mniejszą tantkę, mam tam jakieś mniejsze jeszcze, ale wydaje mi się, że to nie ma sensu. Bardzo delikatne takie trt, jak z karabinu maszynowego. Ale dobra, 2 branka, coś się dzieje. Jeszcze rybki nie ma wyjętej, ale jak najbardziej już fajnie. Gorzej jakby się nic nie działo. Wiadomo, czas spędzony nad wodą, pełen relaks, coś wspaniałego, <clears throat> ale jak ta rybka gdzieś tam zaczyna działać, odpala, to jest całkiem inne uczucie. Zresztą ci, co wędkują, sami o tym wiedzą. Już takie 2 brania i wam powiem gdzieś ze środeczka. Tutaj przy brzegu troszkę płytko, ale też powinny stać przy tych grążelkach. Trafimy na jakąś ławiczkę, mam nadzieję. Jakoś może przyklejone gdzieś do... Było branko. No mówię, takie delikatne te branka nie chcą zassać. I znowu praktycznie z samego środka. Spróbuję dłużej przytrzymać tą tantkę na dnie. Obrót. I takie 3 sekundeczki. Obrót. I 3 sekundeczki, może to pomoże. Może za szybko prowadzę. Też trzeba czasami przystosować prowadzenie pod rybę. Czasami chcą agresywniej prowadzenia przynęty. Czasami chcą bardziej leniwie. No trzeba próbować. Od tego są nasze dłonie, troszeczkę głowy i bawimy się. Jeżeli nie w taki sposób, to w taki. Jeżeli nie na taką przynętę, możemy zastosować jakoś bardziej jaskrawą, bardziej ciemniejszą. No trzeba się na te ryby dostosować. One czasami zmieniają swoje gusta, można powiedzieć, z minuty na minutę, także No słuchajcie, tyle czasu i nic. Tu jest takie moje ulubione miejsce, jest taka mała góreczka gdzieś na środku. Tu lubiały stać. Zobaczymy pierwszy rzut, jak to się mówi w przenośni, na żywo. Chłodno strasznie, no kurde. Może to też przeszkadza tym rybom, wam powiem szczerze. Pogoda strasznie nieustabilizowana. Dzisiaj 18 czerwca, a tutaj kaszanka, jeżeli chodzi o aurę i temperaturę. Coś tutaj dzisiaj tym moim rybom ewidentnie nie pasuje i zmieniałem tantki i taki kolor, i mniejsza, i większa. Na początku szybkie te 3-4 brania i wszystko ustało. Zobaczymy teraz na taką jaskółeczkę. No muszę się pod nie podpasować, bo ewidentnie coś kurde jest dzisiaj nie tak. Jaskółkę spróbuję tak puścić w pół rzeki, w pół toni. Coś tu jest dzisiaj nie tak. Albo ciśnienie, albo pogoda, ryba całkowicie nieaktywna. Fajnie się zapowiadało, bo mówię wam, zszedłem. 4-5 branek. Tam okonki pospinane też nie wciąłem, nie byłem przygotowany, po prostu nie spodziewałem się, że tak szybko po pierwszych rzutach będą brania. I potem gigantyczny przestój, nie dzieje się po prostu nic. Tam widzę, wędkarz obserwuje go cały czas, tak samo bez jakiegoś efektu, bez żadnego brania. Ale będziemy próbowali, może temperatura się troszeczkę podniesie z czasem w ciągu najbliższej godziny i będzie miało to jakieś odzwierciedlenie w braniach. No bo jest lipa totalna. Dobra, kilka rzutów na jaskółkę i znowu przejdę do tanty. Tym razem może jakiś większy kaliber tantki spróbujemy, nie zaszkodzi. I tak jesteśmy nad wodą, to możemy sobie próbować. Jeżeli tutaj nic się nie będzie działo na tym odcinku, na którym teraz jestem i 20 metrów wyżej, to już tam w górę rzeki na pewno iść nie będę. Troszeczkę tą rzeczkę znam, jeżeli tutaj jest ryba. Patrzcie, jest ryba. Ha, na jaskółkę. Ja tu gadu, gadu. A tu jest ryba, ale ja nie wiem, czy to będzie okonek, czy mały okoneczek chyba, albo mały pistolecik. No to jaskółeczkę chciały. Oj, będzie ładny okonek, patrzcie się. Będzie ładny, ładny okonek. Na jaskółkę, jednak na jaskółeczkę. Ale zażar, oddawaj, dziadu. Pięknie. Pięknie. Jeszcze foteczka. Szybka telefonikiem. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Nic ci się nie stanie, rybeczko. Na pewno zaufaj mi.
Bum, foteczka jest i lecisz. Chciały jasny kolor, chciały jaskółeczkę. Super. Trzy brania z rzędu na jaskółeczkę i nie wciąłem. Nie wiem, co się dzieje. Teraz już poleciałem po bandzie, już naprawdę mały kaliber. Zobaczymy, no. Dziobią, dziobią tymi mordkami, ale kurde, no żeby je zaciąć, ludzie złoci, tak nie może być. Tyle zmarnowanych brań, tylko jeden okoń. Dobra, teraz już naprawdę takie coś malutkie, że muszą zassać. Już nie widzę tutaj innego wyjścia w tym <laughs> momencie, nie? Mówiłem, mała przynęta, ale dwa razy skubał. To jest ten pierwszy rzut. To jest ten pierwszy rzut, który przed chwilą wykonałem, ale zobaczcie, jaki gigancior, nie? Jaki gigant. No jaka przynęta to i... No i taka ryba, nie? <laughs> Ale jest okoneczek. Ale jest śliczny. Mały, ale śliczny. Zobaczcie, jaki wariat. I taka mała ryba potrafi dać wędkarzowi naprawdę radość. <laughs> Płyniesz. O, jaki ładny kucek. Daj się sfotografować, bo jesteś śliczny i nawet zadbany. Tutaj czuję nosem rybę. To się czuje. Ja sobie obiecałem, że nie będę przesuwał się w górę rzeki, <laughs> a mimowolnie krok po kroku i zobaczcie, ile się już oddaliłem. A na takie małe paproszki, na takie małe tantki to trzeba w takim miejscu naprawdę poświęcić wachlarzowo, obrzucając więcej troszeczkę czasu niż ja to robię. Gdzieś tam jeszcze między tymi glonami, między trawami gdzieś przepuszczam tą gumeczkę. Ale dzisiaj też czas jakoś tak ograniczony. Przyjechałem sobie rekreacyjnie, odpocząć, pobawić się, podziobać te okonki. Na razie coś tam się dzieje. Wielkiej rewelacji nie ma, 4 liter nie urywa, ale jakieś rybki były. Jakieś brania też. Ja jeszcze nie skończyłem wędkowania. A jak się nie skończyło, to jeszcze oczywiście jest jakaś szansa zawsze, tak? No, czułem tu rybkę i chyba przeczucie mnie myliło. Jednak pójdę jeszcze wyżej, potem zmienię na jakąś większą gumę. Może jakiś większy okoń, a może mały szczupaczek. Mam staleczkę, także nie powinno być problemu. Teraz założyłem takiego śmiesznego robaka i łyknął na robaka. Co to jest? Okonek? Okonek. Patrzcie, jest kolejny. Na takie coś z AliExpress, taki robaszek. I fajnie. No ale okoń to jest pod okoń, można powiedzieć, do wody. Mały dziadzie.
Idziemy, moi drodzy, jeszcze trochę wyżej. Ale wam powiem, że kurde, no. Niby coś tam dziobie, ale takie okonki, jakieś konkretne garbusy by się przydały, a wiem, że są tutaj takie, sam swojego czasu takie tutaj wyciągałem. Są przepiękne okonie, a ja łapię takie małe kalibry dzisiaj. Łapię, łowię, przepraszam bardzo. Ryby się łowi, nie łapie. Tutaj spróbujemy, tu pamiętam, że ostatnio jakiś zaczep był. Zerwałem dwie przynęty, ale czasami trzeba zaryzykować. Jakieś drzewo tu jest zwalone. Ostatnio po wysokich wodach, po sztormach, po powodziach. Tutaj było wszystko zalane. Te tereny, które tutaj widzicie za mną, i po prawo, i po lewo, i przede mną. To było wszystko pod wodą. No ale popróbujemy, zobaczymy. To jest rzeka. Rzeka się zmienia z sezonu na sezon. Wiadomo, miejsca, które były fajne, które były dostępne. Gdzieś tam dno było fajnie ukształtowane, gdzie można było sobie usiąść na spławiczek czy na fiderka. Następnego roku może być miejscem całkiem, całkiem innym. I to jest właśnie specyfika rzeki, że rzekę odkrywamy praktycznie co roku inną, będąc w tym samym miejscu. Dobra, zaraz zmienimy znowu na jakąś przynętę. Ja widzę, że trzeba często tutaj zmieniać. Jakieś jedno, dwa brankę na jakąś jedną gumeczkę. Coś im nie pasuje, zmiana na drugą i jakieś tam dziabnięcia są, ale z powrotem już założę swoją ulubioną żółto-czarną tantkę, jakąś tam większą, bodajże 3,5 cm czy 5 cm, już nie pamiętam nawet. I tego będę się trzymał już do samego końca, może jakiś faktycznie większy garbusik się skusi. Mam nadzieję, że będę mijał tego wędkarza. Zobaczymy, jakie u niego efekty, zapytam się, czy coś tam zwojował, czy nie bardzo. Właśnie tego się obawiałem w tym miejscu. Taka piękna tanta, stalka i pewnie wszystko pójdzie zaraz. Piździec. Ajajaj, a tak sobie jeszcze powiedziałem, dobra, robię ostatni rzut i spadam stąd, nie będę kusił losu. O, tylko nie to. Wiecie, to jest wkalkulowane w koszta, ale nie chce mi się teraz <laughs> przewiązywać tutaj nic. Jeszcze tu się oplątało te trzcina. Oj, to będzie ciężka przeprawa. Nie no, czuję moc tego zaczepu i z tego chyba nic nie będzie. Dobra, ale przez trzciny przeszło. Może spróbuję od drugiej strony odstrzelić.
To nie będzie zielsko, jakieś drzewo, kurde. Zwalone. O, czekajcie, poszło. Poszło. Dobra, głupi ma szczęście, nie? Uff, jak ta tantka wygląda, jak ten haczyk. Nierozgięty, dobra, ostry. Tam już nie rzucam. Wiadomo, to jest wkalkulowane u każdego wędkarza na zrywanie przynęt. Ale jak mówię, nie mam czasu teraz i nie chcę mi się przewiązywać. Udało się. Dobra, tutaj kilka rzutów. Jednak na tą dużą tantę nic. Nawet puknięcia, jak mówiłem, 20 minut, nawet dłużej tam rzucałem. Zaraz zmiana na coś malutkiego, chociaż te okonki małe. Ale można się nimi fajnie pobawić, a jak się nic nie dzieje, no to okoniki. Przynajmniej przyroda fascynująca i piękna. Krówki, kucyki. O, tam króweczki, kucyki, koniki. Sama przyjemność. O, tutaj sobie mogę zejść bliżej. Pięknie. Nie, tutaj będzie stąd okoń, tylko zaraz zdejmę tą przynętę, założę mniejszą i tutaj na pewno coś będzie. Nie wierzę w to, że tutaj nie są przyklejone gdzieś do dna. Siedzi maluszek. Zobaczcie, tylko założyłem mniejszą tantkę. Ojeju, ale ten to naprawdę będzie mały. Ja wam go nie pokazuję, nie? Bo aż wstyd będzie. <laughs> Patrzcie się. Ale co jest? A, to jest najważniejsze. Tyrę. Oddawaj gumę. I płynie. Takie dziobanie też sprawia przyjemność. Ja mówię, jak komuś łowienie takich małych rybek, zabawa. Co tam się dzieje? Coś to była za ryba. Mam nadzieję, że to się uwieczniło, ale to wydaje mi się, że łosoś. Aczkolwiek nie jestem pewien. Wyglądało mi na łososia niedużego, że sobie wyskoczył. Już jakieś muszki fruwają. Jakieś komary coś tam sobie zebrał pewnie. Jak jest łosoś, nie? <laughs> To rzucę sobie tak w pół toni, pociągnę tantkę i zobaczcie, w pół toni. W pół toni uderzył kolejny okonek. O, ten już, wiecie, w cudzysłowiu większy, nie?
Będę kończył, moi drodzy. W jednej chwili jak ręką odjął zero brania, a wiecie jak to jest podczas spinningowania. A to jeszcze parę metrów, a to jeszcze zmiana przynęty. Dobra, jeszcze 10 minut! Ja i tak już mam poślizg czasowy, także nie ma co, ja się dobrze bawiłem. Ci, którzy nie widzieli, zapraszam do poprzedniego filmu, na którym była ta linowa wyprawa. Coś przepięknego, przepiękne miejsce, przepiękne ryby, dużo emocji. Jeżeli macie ochotę, a ktoś jeszcze nie widział, odsyłam do tego filmu. To jest film ostatni, wędkarski. I co? Ja idę do autka, jadę do domu. Wam życzę dużo zdrówka. Kolejny film już na pewno z terenu, z wykrywaczem metali, z detektorem w dłoni. Prawdopodobnie będzie plaża, bo wszystko pozarastane. Ja troszeczkę ostatnio pojeździłem, nie ma gdzie sobie pośmigać za skarbami w cudzysłowie. Także planujemy ze szwagrem za 3 dni, 2 dni, przepraszam, wyjazd na plażę, oby pogoda dopisała, żebyśmy mieli trochę szczęścia, oby znaleźć coś fajnego i się cieszyć. Tak jak ja dzisiaj cieszyłem się podczas tego wędkowania, okonki podłubane. O to mi chodziło, żeby coś tam się chociaż troszeczkę, troszeczkę działo. Tu żeby się nie wkąpać, zobacz, jakie palety poukładali. I elegancja Francja, tylko żeby sobie gwoździem jeszcze gumiaka nie przedziurawić. Dobra, ja się z wami żegnam, tutaj nie ma co przedłużać. Jak mówię, ja się wybawiłem. Banan na twarzy jest, zadowolenie. A to jest najważniejsze. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Cześć!